Jest piątek, godzina 9. Ja jestem Godai, a wysłuchacie podcastu Kapok. I dzisiaj jest ze mną Phobos.
Dobre wprowadzenie.
<laughs> Dziękuję. <laughs> Lata doświadczeń.
I have many thoughts and things to say, but I know that my words will come. And the people all around me, the
Jest piątek, godzina 9. Słuchacie podcastu Kapok. Na zachodzie bez zmian jest to klasyczna niemiecka powieść wojenna, a w zasadzie antywojenna, której autorem jest Erich Maria Remarque. Wyszła w 1929 roku i w ciągu pierwszego roku sprzedało się milion egzemplarzy tej powieści. W samych tylko Niemczech. I już w 1930 roku zrobiono pierwszą ekranizację, która dostała dwa Oscary, w tym jeden za najlepszy film. Wyreżyserował ją Lewis Milestone. Krytycy pierwotnie nie pokochali tego filmu. Niemiecka krytyka nawet ochrzciła go złośliwie hasłem Am Westen nichts Neues. Jest to nawiązanie do oryginalnego tytułu Im Westen nichts Neues, czyli na zachodzie bez zmian, a Am Westen nichts Neues po niemiecku znaczy w najlepszym wypadku nic nowego. Zarzucali Remarque'owi wtórność, powielanie schematów, mówienie o tym, o czym wszyscy inni już lepiej powiedzieli, mały dynamizm powieści, a jednak milion sprzedanych egzemplarzy swoje robi. I tak jak mówiłem, już w 1930 roku zrobiono pierwszą ekranizację, zrobili ją Amerykanie, <clears throat> grali tam m.in. Richard Alexander, Ben Alexander czy Lew Ayres. Ale nie była to ostatnia ekranizacja, bo w 1979 roku drugą, tym razem w koprodukcji z Amerykanami, z Brytyjczykami, wyreżyserował Delbert Mann. I jest to chyba ta najbardziej znana ekranizacja, tym bardziej, że ma no, z naszego punktu widzenia dzisiejszego gwiazdorską obsadę. Kaprala Himmelstossa gra Ian Holm, Stanisława Kaczyńskiego gra Ernest Borgnine, na liście są także Patricia Neal czy Donald Pleasence, więc to jest grubo. Ale oprócz tego <clears throat> całkiem niedawno W 2022 roku Niemcy zrobili swoją wersję ze Stanami i z Wielką Brytanią w reżyserii Edwarda Bergera. I dzisiaj we dwóch przez chwilę porozmawiamy sobie o tym, czym różnią się od siebie te filmy i który z nich najbardziej, któremu z nas podpasował. No więc zacznijmy od tego, który.
Głównie przez to, że nie znałem książki, bo z tego, co mówiłeś, to ten z 79 był najbardziej właściwy co do materiału źródłowego. Natomiast mi podobał się najbardziej ten z 30.
To jest bardzo ciekawe, bo <clears throat> jak ogląda się teraz ten film, to widać po nim jego wiek. On ma ponad 90 lat przecież, prawda? I no, skłamałbym, gdybym powiedział, że jest źle zrealizowany, ale na przykład sceny batalistyczne między pierwszą i drugą ekranizacją są zupełnie nieporównywalne.
Tak, ale polubiłem to, że pomimo bardzo ograniczonych środków, którymi operował, jednak umie robić te sceny tak, żeby trzymały w napięciu i te pierwsze 30 minut rzeczywiście nie wciąga od razu, ale gdy pozna się te postacie, to robi się naprawdę ciekawe i później ich perypetie na froncie są, cóż, bardzo wciągające do śledzenia.
No, <clears throat> te perypetie, które niektórym z nich kończą się szybciej, ale to jest chyba właśnie coś takiego. W pierwszych dwóch ekranizacjach mamy tą sekwencję wziętą bezpośrednio z powieści, czyli najpierw poznajemy tych chłopaków, bo to de facto są dzieciaki, które skończyły szkołę i za namową swojego nauczyciela postanawiają zaciągnąć się do niemieckiej armii cesarskiej, walczyć na froncie za Rzeszę Niemiecką. A nikt im nie mówi, że tak naprawdę idą zginąć.
<laughs> Tak, i te sekwencje wprowadzające w pierwszych dwóch wersjach są mocno rozwinięte, a w najnowszej sprowadzili je do 5 pierwszych minut. I o ile wersja z 2022 roku wygląda bardzo ładnie w obrazku, to no to jest jedyne, czym nadrabia nad tamtymi, moim zdaniem.
Mhm. <clears throat> Mam wrażenie, że to jest też tak, że to jest chyba najdłuższa ze wszystkich wersji, ale jest w niej stosunkowo najmniej powieści. Ma bardzo, bardzo rozbudowany wątek polityczny, którego w ogóle u Remarque'a praktycznie nie było, który nie występuje ani w wersji z 30, ani z 79.
Jest to wątek dotyczący polityków niemieckich, którzy starają się o kapitulację u Francuzów. I zmienia to bardzo mocno, według mnie, wydźwięk całego filmu, bo to jest, patrzcie, to my Niemcy musimy prosić Francuzów o zawieszenie broni. To my błagamy ich, żeby przestali strzelać, oszczędzili chłopców, którzy tam na froncie giną. To my, politycy niemieccy, próbujemy tutaj ocalić istnienia. <clears throat> Mimo że tak naprawdę Niemcy byli jednymi z tych, którzy wojnę w jakiś sposób sprowokowali. Sądzę, że to jest efekt tego, że no właśnie Niemcy produkowali <clears throat> ten film. Przychodzi od razu na myśl słynny serial Nasze matki, nasi ojcowie, który wywołał kilka lat temu skandal, mówiący dla odmiany o nazistowskich Niemczech, pokazujący, że przecież to byli zwykli ludzie. No oni wcale nie są niczemu winni, oni byli tylko żołnierzami i obywatelami. I tutaj też mam wrażenie, że ten film właśnie próbując dokonać apologii Niemiec zgubił wiele, chociaż w pierwszych dwóch wcale nie mamy tego, że o Jezu, patrzcie, Niemcy źli.
No tak, to jest bardzo ciekawym jest osadzenie głównego bohatera właśnie po tej stronie konfliktu. Nie mnie oceniać, która z nich była właściwa na dobrą sprawę, ale no śledzi się właśnie przebieg historii z dziwnej perspektywy, z dziwnej, nieoczekiwanej.
Z dziwnej perspektywy. Z dziwnej perspektywy, tym bardziej, że to są dzieciaki i wiesz, one wchodzą do okopów, przychodzi Kaczyński i mówi, no to teraz będzie piekło, nie? To jest, mam wrażenie, że to jest najważniejsza postać, główny bohater i lubimy go, on jest fajny, on ma tych swoich kolegów, ale tak naprawdę wszyscy są ważniejsi od niego. I ten, co stracił nogę, i ten, co na drutach umarł. <clears throat> Tak naprawdę on jest tylko narratorem i to takim ani wszystko wiedzącym, ani nawet szczególnie wygadanym, a Kaczyński jest tym takim według mnie tą postacią, która wchodzi na scenę i mówi, teraz będzie się działo.
Tak, i tym bardziej ciekawym jest dlatego to, że w trzech ekranizacjach został za każdym razem zupełnie inaczej przedstawiony.
No ja najbardziej lubię 79, ale to jest bardzo proste. Tam gra go Ernest Borgnine, którego strasznie cenię za całą masę jego dokonań. Grał między innymi w westernach, w tych takich bardzo klasycznych, ale też dla mnie wersja z 79 to była pierwsza wersja, którą obejrzałem. Szczerze mówiąc, nawet bardzo długo nie wiedziałem, że istniała wersja z 30 roku.
Ale Kaczyński z tej pierwszej też jest dobry, jest bardzo fajnie poprowadzony. Pod tym względem najnowsza niemiecka wersja różni się. Kaczyński wygląda zupełnie inaczej. Przede wszystkim nie jest już postawiony w roli mentora.
Tak.
Wygląda, jakby był niewiele starszy od tych chłopaków. Może mieć 20 parę lat, być może 30, bo miał synka, który zmarł, a miałby w przyszłym roku 10 lat, tak wynika. No więc może ma 30, może nie. I nie ma już... Nie jest już takim mentorem tych chłopaków. Zabrakło tych sekwencji, kiedy on wprowadza ich na pole walki, mówi pójdziemy, podejdziemy pod front, zobaczycie. I nagle spadają bomby, kiedy oni są we wsi i wszyscy zesrani, a Kaczyński mówi, no, to teraz już prawie widzieliście wojnę.
Tak, ale odmłodzenie go w najnowszej ekranizacji mocno wpłynęło na dynamikę między postaciami, ale nie było to złe. Myślę, że to też sprowokowało trochę fajnych scen, jak ta z kradzieżą ptactwa na początku filmu, to była bardzo dobra scena.
<laughs> Tak, i wiesz, ja słabo pamiętam powieść, bo Remarque'a ostatni raz czytałem ze 20 lat temu prawdopodobnie. Trudno jest mi powiedzieć, jak to dokładnie wyglądało. Jest też jedna scena przejmująca w tej najnowszej ekranizacji w Leju po bombie. Ona pochodzi bezpośrednio z powieści. Wiesz, o której mówię.
Tak, to no trochę jak nie spodziewałem się wiele po tej ekranizacji, to mocno mnie na resztę filmu ta scena ustawiła.
Tak, no bo wiesz...
Ona w połowie gdzieś jest i trochę człowiek wtedy zaczyna inaczej patrzeć na wszystko.
<clears throat> Tak, to jest dla tych, którzy nie pamiętają bądź nie widzieli, jest scena w Leju po bombie, kiedy wpada tam francuski żołnierz, a siedzi tam już żołnierz niemiecki. Niemiec zaczyna dźgać Francuza bagnetem w pierś raz za razem i w końcu opamiętuje się i przestaje. I Francuz leży i rzęzi. Zaczyna harczeć. Niemiec zaczyna go obszukiwać, wyciąga jego dokumenty, widzi zdjęcie żony i córki i obiecuje mu, że da im znać, że pojedzie, przeprosi, nie wiem, <clears throat> dostaje jakiejś takiej totalnej psychozy. Tamten umiera, zadźgany przez niego, a Niemiec <clears throat> leży obok i nie wie, co dalej począć ze światem, z tym wszystkim, co się wydarzyło. A mówimy już o tym, że to jest kolejny rok wojny, którą on walczy praktycznie w tym samym miejscu, na tych samych pozycjach, które na froncie zachodnim w zasadzie się niewiele przesuwały przez cały okres trwania konfliktu. I to jest jedna rzecz, która jest zrobiona dobrze w tej nowej wersji. Ona jest krwawa. Wojna w dwóch poprzednich była bardzo umowna. Były świetne sekwencje batalistyczne w nocy, w tej z 30 roku. Oni tam nadrobili właśnie klimatem trochę niedostatki techniczne, kiedy to pierwsze starcie odbyło się w nocy. Pamiętasz, Muzyka, wybuchy, krzyki.
Tak.
Ta sama sekwencja z 79 była już za dnia, bo już mieliśmy pirotechnikę, technologię, kamery, wszystko. Niemcy rzeczywiście pozwolili sobie na krew. No, bardzo dużo krwi w tej ekranizacji, <clears throat> czego wcześniej nie było. Scena, w której jeden z żołnierzy popełnia samobójstwo po tym, jak stracił nogę i wie, że w zasadzie jego życie jest już skończone, jest też bardzo krwawa i bardzo przejmująca. I to jest dobre w tej ekranizacji. A jednocześnie zostało zupełnie zmienione zakończenie.
No, <laughs> ale to w wersji z 30 też zabrakło, mówiłeś, dosyć ważnego wątku, który wpłynął na zakończenie z powieści.
Tak. Tak, tak. Wyglądało to tak, że główny bohater pojechał na przepustkę. Poszedł do matki przyjaciela, który zginął straszną śmiercią. Zginął <clears throat> zatruty gazem, wisząc z ranami postrzałowymi na drucie kolczastym. Więc umierał w męczarniach. I mówi jego matce, że <clears throat> no tamten zginął jak bohater, walczył za kraj, w ogóle <clears throat> jak zginął? Czy zginął lekko, czy cierpiał? Nie, nie cierpiał. Ale przysięgnij mi, że nie cierpiał. Nie, nie cierpiał, ale przysięgnij mi. Przysięgam, żebym nie wrócił z tej wojny, jeżeli kłamie. I ostatnia scena <clears throat> dwóch pierwszych ekranizacji to jest moment tuż przed zawieszeniem broni, kiedy on wychodzi z okopu, bo zapatrzył się, zobaczył motyla <clears throat> i dostaje prawdopodobnie ostatnią kulę frontu zachodniego.
<laughs> No tak, a rzeczywiście w nowej wersji ta ostatnia scena batalistyczna była dodana, tak myślę, niepotrzebnie. To był pretekst, żeby zakończyć film trochę inaczej, z jakiegoś powodu.
Trochę tak, a trochę nie, bo jest tam dwóch oficerów, umownie nazwijmy ich starym imperialnym oficerem cesarskim, a drugi nowym. Jeden wygląda jak Otto von Bismarck, a drugi, gdyby nie to, że ma jeszcze mundur drugiej Rzeszy, to w zasadzie mógłby już być nazistą. Jest ostrzyżony, zaczesany, gładko wygolony i postawny. Tamten to stary, łysy grubas z wielkimi wąsami. Co zrobisz, pyta się stary młodego, kiedy skończy się wojna. Wrócę do pracy, ojciec ma gospodarstwo, będę się zajmował tym czy tamtym. A pan co zrobi? A ja jestem żołnierzem. Jak skończy się wojna, to dla mnie nie będzie miejsca. I w ostatnich sekwencjach tego nowego filmu Generał rozkazuje dokonać szturmu na francuskie pozycje. Tamci już się cieszą, odbijają butelki z winem, już świętują. Za 15 minut będzie zawieszenie broni, skończy się ta pieprzona wojna i będzie po wszystkim. Generał każe Niemcom szturmować i ci ludzie, z których większość z nich dopiero co, niektórzy kilka tygodni wcześniej przyjechała na front i nie ma pojęcia o tym wszystkim, idą. I główny bohater, który siedzi tam od kilkunastu miesięcy w tym samym miejscu, idzie. Ma tak przeprany mózg, że nie jest w stanie podjąć już żadnej innej decyzji. Dla mnie to jest kolejny motyw, wiesz co, takiej politycznej troszeczkę rozgrywki. Patrzcie, musieliśmy prosić Francuzów, żeby zawiesić broń. Zobaczcie, Niemcy byli dobrzy, to ci starzy oficerowie cesarstwa, oni byli winni temu wszystkiemu. Oni rozpętali wojnę, a nasi politycy byli okej, nie? To <clears throat> nikt nie mówi o tym, że potem nastąpiła Republika Weimarska i o tym, w jaki sposób przestała następować. I o tym, że ten młody oficer, który nieprzypadkowo chyba wyglądał <laughs> jak przyszły oficer z doświadczeniem z I wojny światowej. Ale brakuje mi wszystkich tych scen, o których mówiłeś, które były na początku, czyli najpierw szkoła, a potem szkolenie. Szkolenie, które było absolutnie obłędne.
I kurczę, mimo to, że przedstawili to w większej skali znacznie, bo w dwóch pierwszych filmach no to to jest klasa i nauczyciel przemawia do chłopaków, a tutaj było to tak mocno pokazane, dużo więcej tych osób, jest tłum, tak, klatka schodowa jest bodajże, tak, i tam się wszyscy cieszą.
Jest tłum, jest całe pokolenie młodych chłopców, prawda?
I no film mocno chce nadrabiać braki, myślę, w scenariuszu, w akcji, tym, że patrzcie, ale jakie ładne, ile poszło tutaj pieniędzy, spójrzcie w ogóle, jak dobrze jest zrobione, ale brakuje mu dużo rzeczy.
Brakuje czegoś. Brakuje mi też, wiesz czego najbardziej? Sceny, w której kapral dociera na front.
Mhm.
No jest ten moment Jan Holm, który gra kaprala Himmelstossa, ma charakterystyczne wąsy. Te wąsy, które nosili wszyscy weterani I wojny światowej, a potem zaczęli golić je krótko. W bardzo charakterystyczny sposób. Podobno oni golili te wąsy tak pod koniec wojny, bo łatwiej było zakładać maski przeciwgazowe i potem weterani nosili wąsy w ten sposób przystrzyżone, żeby pokazać, że są weteranami, że oni walczyli na froncie. A Holm gra tam... No, kapral jest napisany bardzo stereotypowo. Kapral zawsze jest skurwielem. Ja wiem, ja byłem w wojsku, byłem kapralem. Miałem kaprali. To jest stereotyp. Ale najpierw on znęca się nad tymi chłopakami, ćwiczy ich, musztra, czołganie w błocie, cała reszta. Może dzięki temu, że to robił, część z nich przeżyła trochę dłużej. Może nie. Ale kiedy dociera na front, jest zupełnie inaczej. Kaczyński siedzi i nawet nie poświęca mu uwagi. Chłopcy stoją, rozmawiają, ktoś zaczyna żartować z Himmelstossa i nagle Himmelstoss czuje, że w ogóle nie jest tu mile widziany i w ogóle nie jest tu żadnym podoficerem, że najchętniej to nie odwracałby się nawet do nich plecami. Bo któryś z nich wręcz mówi mu bardzo wyraźnie, żeby tego nie robił przypadkiem na polu bitwy.
No tak, ta scena pokazuje dość mocno, że o ile kiedy trzeba, to rzeczywiście wszyscy są posłuszni, ale gdy już nie do końca jest na to taki nacisk, to nie do końca wszyscy się go tak boją.
Tak, no i to wiesz, to trochę też jak scena z kradzieżą gęsi z najnowszej wersji. Absolutnie dobrze zrobiona, ale znowu motyw francuskich wieśniaków, którzy to oni są przedstawieni jako ci źli w tej nowej ekranizacji.
Mhm.
Bo Kaczyński to jest nasz bohater, my go lubimy, nie? On ma żonę, miał synka, jest szewcem, jest taki fajny, nie? I nagle ci francuscy wieśniacy, jak można było to zrobić? Jest zupełnie inaczej niż to było w oryginale. Kaczyński zginął w czasie walki, jak żołnierz. Tutaj jest moment, w którym zostaje po prostu zastrzelony przez francuskiego parobka, przez chłopaka, dosłownie wręcz. I to odbiera wszelką godność tej postaci. Jestem bardzo sceptycznie nastawiony co do wszystkich tych zmian, które zostały wprowadzone. Ktoś z moich znajomych, nie pamiętam teraz kto, a nie chcę ukrzywdzić, więc od razu mówię, że to nie jest moja myśl. Postawił taką tezę, że twórcy obecnie bardzo chcieliby robić swoje własne historie, ale robią cały czas sequele, prequele, sidequele, remake'i, remake'i, resety, rebooty i całą resztę. I w związku z tym, że muszą pracować z franczyzami, próbują za wszelką cenę pokazać wszystkim, że zrobią to lepiej. Tak miejsce miała na przykład nowa ekranizacja He-Mana, Kevina Smitha, który otwarcie powiedział: zawsze nienawidziłem He-Mana i teraz wam pokażę. Nasram wam w dzieciństwo. Powiedział to otwarcie. I wiele innych rzeczy. Powinno się pozwolić twórcom robić rzeczy, które chcą. Może wtedy robiliby rzeczy dobre. Bo jeżeli dajemy im franczyzy i każemy im zrobić je, to oni robią je po swojemu i to niekoniecznie ma sens. Nie wiem, nie chcę posuwać się do stwierdzeń, że Niemcy próbowali przekręcić tym filmem poziom sympatii i współczucia.
Ale nie tak, że poprzednie ekranizacje miały z tym problem, bo głównym bohaterom jednak się trochę kibicuje.
Nie no, <laughs> tak, a to, że główny, wiesz, w Polsce jest trudno kibicować Niemcom.
Tak? <laughs> Ale to... Znaczy... Wiesz co, mam wrażenie, że nowy film chciał zrobić trochę coś, co nie do końca było potrzebne, żeby zrobić.
Czyli?
No właśnie ocieplić wizerunek tej strony niemieckiej w konflikcie, ale jak obserwujemy z ich strony całą walkę, no to to trochę samo wychodzi, tak?
Tak.
Wszelkie te sceny były moim zdaniem absolutnie niepotrzebne.
Myślę, że wiesz co? Dużo trudniej byłoby mi na przykład polubić głównego bohatera, gdyby ktoś zrobił ekranizację powieści Czas życia, czas śmierci. Dlatego, że to jest bardzo podobna pod pewnymi względami formalnymi i treściowymi rzecz do Na zachodzie bez zmian. Opowiada o żołnierzu niemieckim na froncie wschodnim II wojny światowej. Jakby dla nas Niemcy zawsze byli w narracji ci źli. I w Hansie Klosie, i w Czterech Pancernych, i absolutnie wszędzie Niemcy. W opowieściach starych ludzi, którzy przyjeżdżali do mojej szkoły podstawowej mówić, jak było w obozie, Niemcy byli ci źli. A jednocześnie jak czytałem Na zachodzie bez zmian, no to byli po prostu chłopcy, nie? Jak pierwszy raz czytałem Na zachodzie bez zmian, to byłem jeszcze w liceum, więc de facto byłem w ich wieku. Oni nie byli starsi dużo od ciebie, tak naprawdę, dosłownie parę lat. Poszli na śmierć, bo myśleli, że robią dobrze. Bo ktoś powiedział im, że to jest honor, zaszczyt, że matka będzie z nich dumna, że się dali zabić. Żadna matka <clears throat> przy zdrowych zmysłach nie jest dumna z tego, że dzieciak poszedł i dał się zabić. Nieważne o co.
I to dobrze pokazuje nowa ekranizacja, że... Nie pamiętam, na ile to było podkreślane w tych poprzednich, ale tutaj jest otwarcie powiedziane. Matka nie chciała, żebym jechał na front, powiedziała, że sobie nie poradzę.
Tak.
Ja jej chciałem pokazać. I to jest otwarcie powiedziane.
A ja pojechałem na front, pokazałem jej, na złość matce dałem się zabić w walce z Francuzem w okopie, nie? To jest trudna historia. Może dlatego właśnie cieszy się nadal zainteresowaniem, chociaż mam wrażenie, że Remarque'a w Polsce teraz mało się czyta. Pamiętam, że w domu moich rodziców, twoich dziadków, był cały szereg powieści Remarque'a różnych. Ja zresztą przeczytałem. Facet był wszechstronny. Pisał o upadku Republiki Weimarskiej, pisał o II wojnie. Są to rzeczy, które chyba z punktu widzenia Niemców można byłoby traktować jako literaturę terapeutyczną. Co ciekawe, naziści zakazali wydawać Remarque'a. Józef Goebbels, minister propagandy, już w 1933 roku oficjalnie wciągnął go na listę książek przeznaczonych do spalenia.
Także rozpowiadano o nim, że w rzeczywistości nazywał się Kramer, bo tak jego nazwisko czyta się od tyłu, i że był Żydem. Albo przynajmniej, że miał żydowskich rodziców. No, w Niemczech nazistowskich powiedzenie o kimś, że ma żydowskie korzenie, to był wyrok śmierci. Bardzo go nie lubili. Strasznie go nie lubili, dlatego że no, to jest historia, która mówi, ktoś na górze popełnił błąd. Myśmy za niego zginęli, wcale nie chcieliśmy za niego ginąć. Nie można było mówić chłopcom z Hitlerjugend, że młodzi chłopcy nie powinni iść do okopu i umierać za swojego cesarza, Führera, przywódcę. Nie można było czegoś takiego pozwolić ludziom czytać. Może dlatego.
Tak.
Ale tak jak mówisz, matka nie chciała, żebym poszedł, a ja pójdę. Ale to jest coś, co w Polsce doskonale rozumiemy, bo przez 200 albo więcej lat, <clears throat> a i wcześniej, i pewnie później, zawsze w tym kraju mężczyźni i chłopcy szli umierać. Zawsze o coś. Zawsze z honorem. Trzeba by było poczytać wiersze Baczyńskiego <clears throat> i zobaczyć, czy jest gdzieś w nich duma, radość z tego, <laughs> że poległ w powstaniu. Że zabito wszystkich jego kolegów, <clears throat> koleżanki i całą resztę.
No tak.
Nie wiem. Ale co? Nie bez powodu ekranizacja z 1930 roku dostała 2 Oscary, tak?
Mhm.
<laughs> Ja najbardziej lubię wersję z Holmem i z Borgninem, bo uwielbiam <clears throat> i jednego, i drugiego. No tak się składa niefortunnie, że żadnego z nich już <clears throat> w żadnych nowych ekranizacjach nie zobaczymy. Holm szczególnie zmarł całkiem niedawno, Borgnine zmarł już ponad 10 lat temu. Więc może chyba, gdybyście chcieli obejrzeć nową ekranizację, to powinniście zrobić to, co my.
<laughs> Wszystko po kolei.
Obejrzeć wszystko po kolei. Tak, i dokładnie w takiej kolejności, jak wyszło. To jest ciekawe doświadczenie, bo widać, jak zmieniała się technika filmowa, jak zmieniały się sposoby filmowej narracji, reżyserii, scenariuszy. I chyba dobrze by było w tym wszystkim jeszcze tak naprawdę przypomnieć sobie powieść. Nie jest długa i mimo że mam wrażenie, że Remarque nie cieszy się już taką estymą, to nadal jest w Polsce do dostania. No a teraz co? Jest piątek rano, a więc spokojnego popołudnia i miłego weekendu.
Dziękuję bardzo.
Trzymajcie się.